No to dzień dobry. Jesteśmy w Skegness. To jest północ, wschodnio, wschodnio-północna.
Na plaży jest. Na plaży jest.
Jesteśmy na plaży w Skegness. Wschodnio-północna część, a no bardziej wschodnia, można powiedzieć, troszeczkę na północ. No, no i co mogę powiedzieć? Chyba te kolejki linowe są bardziej atrakcyjne niż ta plaża. Masz tutaj, wchodzisz na plażę i jaki widok? Bach! Plantację wiatraków. Piasek? No piasek. Heh, raczej żwir, można powiedzieć. Woda może troszeczkę cieplejsza niż w Bałtyku. Jestem w wodzie i tak średnio. Niby jest trzydzieści stopni na zewnątrz, a tu się odczuwa, jakby było, nie wiem, osiemnaście. Zimno wręcz. Ewelina <laughs> gęsiej skórki dostała.
Widzisz, tam jest ta platforma.
A, i tam jest jakaś platforma, tak? No, jest platforma. Jest daleko to, ale no woda jest brązowa. Brązowo-ciemna jakaś taka, dlatego nie widać.
No to od piasku.
A to od piasku, pewnie jest płytko, bo tam jak ludzie pływają, no dosyć daleko są, a ledwo tam, no po klatę mają wody. Idę zobaczyć. Nie no, generalnie do przeżycia, ale zanurzyć bym się nie zanurzył. Plaża jest bardzo ten, długa i szeroka. Tam jakiś molo zrobili. No i tak jak widać, ten piasek jest ciemny. Nie zachęca. Ale generalnie czysto jak na miasto angielskie, nie?
No, ale patrz, jak tam daleko jeszcze.
O, właśnie, w drugą stronę jeszcze pokażę. No, jest kawał, kawał tej plaży, tu się ciągnie i ciągnie. No, także podsumowując, więcej tu nie przyjadę. <laughs> Słabo jest. trzydzieści stopni, a czuję się, jakby było siedemnaście. No to tyle.